Tomasz Kaczyński, dzień dobry. Zapraszam na magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Kombajny pracują pełną parą. Czas żniw to czas witaczy. Urząd Gminy Lubicz ogłasza eliminacje gminne do wojewódzkiego konkursu na najbardziej kreatywny i pomysłowy witacz dożynkowy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Budowanie takiego witacza to doskonała okazja do integracji, zaangażowania społecznego i kultywowania tradycji. Urząd Marszałkowski w Toruniu organizuje konkurs po raz szósty. W związku z tym, że każda gmina może zgłosić tylko jeden witacz, to gmina Lubicz od samego początku przeprowadza eliminację. W poprzednich latach triumfowało sołectwo Młyniec Drugi. W ubiegłym roku wygrało nawet konkurs marszałkowski. Jak będzie tym razem? Inne sołectwa nie odpuszczają każdego kolejnego roku w gminnych eliminacjach. Jest ich więcej, a same witacze są coraz piękniejsze. Każde sołectwo z gminy Lubicz, które zamierza przygotować witacz i wziąć udział w konkursie, zgłasza ten fakt do dwudziestego drugiego sierpnia, na przykład e-mailem na adres kultura małpa lubicz kropka p l. Komisja konkursowa będzie oglądać witacze w dniach od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego sierpnia. Zwycięski witacz musi być zachowany do połowy września. Kryteria oceny to między innymi estetyka, czyli wygląd zewnętrzny witacza, bogactwo użytych elementów, jakość użytych materiałów i oryginalność formy. Ważne, na instalacji należy zamieścić nazwę miejscowości i rok jej sporządzenia. Tylko takie witacze będą brały udział w konkursie.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
To może zabrzmieć zaskakująco, ale Urząd Gminy rozgląda się za domami dla ptaków. Dokładniej wyjaśniając, regionalny dyrektor ochrony środowiska w Bydgoszczy poszukuje miejsc do montaży platform dla bocianów na specjalnych słupach oraz miejsc na duże skrzynki lęgowe dla sów, pustułek i nurogęsi. Z właścicielami gruntów, na których zostaną zamontowane platformy dla bocianów, planuje się podpisanie porozumień. Bydgoski R D O S będzie odpowiedzialny za realizację zamówienia obejmującego zakup słupa z platformą lęgową, transport i montaż. Natomiast duże skrzynki lęgowe zostaną przekazane chętnym do samodzielnego montażu. Właściciele nieruchomości zainteresowani propozycją Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska powinni zgłosić się do drugiego sierpnia w referacie Rolnictwa i Ochrony Środowiska, pokój numer trzy Urzędu Gminy Lubicz lub zadzwonić pod numer pięćdziesiąt sześć sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Planujesz demontaż tak zwanych kopciuchów czy montaż nowej instalacji centralnego ogrzewania? Urząd Gminy Lubicz pomaga w tym bezpłatnie. Lato to dobry czas, by przygotować się na chłodniejsze dni. W ramach porozumienia z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu od trzech lat mieszkańcy gminy Lubicz mogą skorzystać ze wsparcia pracowników Urzędu Gminy w procesie składania wniosków o dofinansowanie z programu Czyste Powietrze.
Otrzymają je osoby fizyczne będące właścicielem lub współwłaścicielem budynku mieszkalnego jednorodzinnego lub wydzielonego w budynku jednorodzinnym mieszkania z wyodrębnioną księgą wieczystą. Pomoc w wypełnianiu wniosków odbywa się w Gminnym Punkcie Konsultacyjno-Informacyjnym w dniach poniedziałek, wtorek, środa, piątek w godzinach od jedenastej do trzynastej trzydzieści. Po wcześniejszym telefonicznym uzgodnieniu terminu pod numerem telefonu pięćdziesiąt sześć sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć lub poprzez e-mail czyste powietrze małpa lubicz kropka p l. Do programu Czyste Powietrze wpłynęło już ponad tysiąc trzysta wniosków z gminy Lubicz, zrealizowano prawie siedemset przedsięwzięć, a sumaryczna kwota wypłaconych dotacji wyniosła przeszło osiemnaście milionów złotych. Z początkiem sierpnia ruszają bezpłatne zajęcia wakacyjne pod tytułem Wakacje na zamku w filii Biblioteki w Grębocinie, a piątego sierpnia literacko-plastyczne wakacje w bibliotece w Lubiczu Dolnym. Jeśli jesteście zainteresowani, zajrzyjcie na fanpage bibliotek w gminie Lubicz. No i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze wydanie magazynu Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Za uwagę dziękuję. Tomasz Kaczyński.